Hej, siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. trzydziesty dziewiąty odcinek N B A dwa K dziewiętnaście. Przed nami MyGM, oczywiście Los Angeles Lakers, tak więc trzeba wyciągnąć z dołka nasz zespół. Przed nami Philadelphia, Toronto, Indiana, Boston i San Antonio. Mam nadzieję, że te spotkania rozegramy sobie dzisiaj. Może nawet więcej. E, czyli tak, przejdziemy do składu. No, skład mamy bardzo ograniczony. Bonga jest on fire. Tym samym awansował do pierwszej piątki. Dalej DeRozan, James, Kuzma, Bol Bol. Wszyscy oprócz DeRozana on fire. Markkanen mimo kontuzji i tak sporo będzie grał. Napier dziewiętnaście minut, e, Trier szesnaście, Wagner, no i mamy Millera tutaj, e, na zmianę za Harrisa. No dobra, zobaczmy z Bongą, jak to będzie wyglądało. osiemdziesiąt pięć procent chemii, to i tak dużo, i tak spoko. No ale czy to nam pomoże w zwycięstwie? Pierwsza kwarta remisowa, w drugiej świetnie prowadzimy, w trzeciej jeszcze lepiej. No i w czwartej tylko dokonamy, dokończymy tego dzieła. Świetny występ, no i w końcu zwycięstwo czterdzieści, czterdzieste trzecie. No i zobaczmy, kto tutaj latał. Latał DeRozan, latał Kuzma. James czternaście asyst, no i akurat w tym wypadku no podoba mi się to, że zdobył dziewiętnaście punktów, bo aż czternaście asyst. Bonga szesnaście punktów. Markkanen, Trier, Napier, Wagner. No ogólnie wszyscy bardzo ładnie się spisali, nawet Miller rzucił trójkę. Dobra, takim samym składem lecimy back to back games z Toronto Raptors. Czy to informacja na temat Markkanena? Tak jest. Już jest w pełni zdrowy, ale ja tutaj raczej nic nie zmienię. Gramy tak samo. I mecz z Toronto. Pierwsza kwarta ładnie, w drugiej przegraliśmy dosyć sporo. No i w czwartej, no jeszcze jest szansa. pięć punktów, osiem, kurde już dziesięć. Jeszcze walczą. Dobra, sto osiem, sto dwanaście, trzy jedenaście do końca, no i wskakujemy. No i przy piłce DeRozan, który rzuca osobiste. Celnie.
And one item that DeRozan never seems to get enough credit for is his passing, Grant.
Dobra, Bonga siedem cztery cztery, nie najgorzej.
He is a terrific playmaker.
A DeRozan trzydzieści jeden punktów.
Ever since DeRozan became a perennial all-star, his passing has improved. I mean, keeps his head up even while attacking with the ball.
Lowry kontuzjowany lekko.
Great awareness for where his teammates are in terms of relation to his attack after the double team.
No i niecelnie rzuca. James ze zbiórką, dziesiątą, tak więc double-double w tym momencie dla Jamesa.
Zeller is out there with Ibaka.
James już pod koszem.
Then there's Vonleh. Then there's Lowry. And it's Valanciunas in at the center, filling out the middle.
Bardzo ładnie James.
So that's the five in the game for Toronto. Here is Lowry.
Dobra, jeden punkt tylko straty, dwa czterdzieści do końca.
Passes to Valanciunas.
I teraz Valanciunas z Markkanenem i bardzo ładnie Markkanen. No i jeszcze zebrał tą piłkę. Super, super defensywa jak na razie.
When you defend a good mid-range shooter, this is how you contest without fouling.
I Bonga jeszcze za trzy, ale no Bonga nie umie rzucać za trzy, tak więc to był mój błąd.
Rebounded by Valanciunas. Raptors with the lead.
No zobaczyłem, że jest wolny. Chciałem tutaj sprawdzić też mało lata, no ale dostałem nauczkę.
Now left to the wing. Outside Lowry. Dishes to Ibaka. The shot's good on the assist by Lowry.
Ibaka, bardzo ładne, ładne, no i łatwe punkty.
Lowry's got his assist totals piling up. eleven now for him.
Dobra, LeBron.
Ibaka against James.
No ale i jeden i drugi nie potrafią. Chyba że teraz do Jamesa, ale
one fifty-two left in the fourth quarter.
Ibaka jednak zdążył i niecelnie LeBron wyskoczyła piłka z obręczy.
Vonleh kicks to Lowry. Raptors moving the ball around.
Co ty gadasz, jakie oni w ogóle rzuty trafiają.
Huge bucket there from the big Lithuanian. Valanciunas is stepping up.
L A's gotten three of their six three-pointers to fall here in the fourth.
I faulowany LeBron, dlaczego nie robił wsadu?
Shoot free throws are quickly fouled on that shot that time. The whistle blown. He doesn't hit the free throw.
No oczywiście, że niecelnie jeszcze.
That is the one they really want. He's got one more, though. Some changes for Toronto.
Tym razem perfect release. Dobra, cztery punkty.
Siakam is checked in for Zeller. Kawhi Leonard comes in for Serge Ibaka.
Czyli tak jakby zaczynamy od nowa.
And Rayman subbed in for Vonleh. And the Lakers also making a change. He's checked in for Lauri Markkanen.
Nie udało się wypchać Kawhiego Leonarda. Czy on będzie tutaj podawał? Chyba będzie.
Pass to Lowry.
Lowry, Bonga zmęczony.
Here's the and the
Zablokowany. Jeszcze Valanciunas. Znów zablokowany. Już muszą oddawać rzut.
Leonard, that's for two.
Bardzo dobrze przykryty Kawhi. No jest zbiórka LeBrona.
No luck that time on the glass, but they knock it down.
I teraz LeBron.
The drive by James.
Jest tam. Ale nie trafił!
Bull can't hit.
Co ty gadasz?
So much of rebound is about positioning.
Bol Bol. No aż nie wierzę,
No lack of it right there.
że tego nie trafił.
And he's fouled on that shot, but he's got the chance to pick
I fauluje LeBron James. Dobra, sprawdźmy teraz składzik. Ależ Bonga zmęczony. DeRozan również. LeBron bardzo zmęczony, no ale LeBron zostanie. Kuzma, w sumie może Markkanen wejść i Bol Bol też zostanie.
up the points at the line.
Mistake by the defender following a very good free throw shooter in Kawhi.
Kawhi Leonard trzydzieści trzy punkty.
He hits the first one, and that puts them up by five. And he hits both free throws here, so now it's a six-point ball game.
No i dwa razy celnie. sześć punktów już tutaj mamy, tak więc no myślę, że też można będzie pokusić się tutaj o rzut za trzy.
And as long as they can keep doing that kind of work at the foul line, this lead will be set.
The three.
Trier. Celnie.
What a beautiful shot to bring them to within three.
Zajebiście Trier. Dobra.
And those are the types of shots down the stretch that win you ball games.
sto piętnaście, sto osiemnaście.
They'll be trying to take as much time off the clock as they can.
Exactly. Expect to see longer possessions from this point on.
Now here is Lowry. Shot clock at six.
No i Napier, jak tam jeszcze próbował w defensywie, Bol Bol niepotrzebnie się wywracał.
And whatever play they run has to be quick. And with time working against them, even if they make it, they need to foul right away.
I znowu to samo.
Here's Trier. On the three off target.
Aj, niecelnie. No dobra, no to po meczu. I niestety kolejna porażka Los Angeles.
Leonard against James.
I dwudziesta piąta porażka na koncie L A Lakers. E, DeRozan trzydzieści jeden punktów na trzydzieści jeden minut. Naprawdę ładnie zagrał DeRozan. James, e, prawie triple-double. No a później długo, długo nic. Nie było, e, wsparcia z ławki. I Bonga chyba straci to miejsce w pierwszym składzie. A nie, jeszcze damy mu szansę. Cała pierwsza piątka on fire. Markkanen, Napier, Trier, Wagner, Miller. No gramy z Indianą. Jeszcze konferencja. Mam nadzieję, że w dwa K dwadzieścia już ogarną tę konferencję. Znowu to samo pytanie. Dobra. Pierwsza kwarta remisowo, druga, ależ tutaj porobiliśmy ich. No i w czwartej dziesięć punktów. To jest do odrobienia. Dalej dziesięć, dwie minuty. Dobra, będzie zwycięstwo. Tak jest, sto szesnaście do stu. I LeBron. No pięknie, trzydzieści siedem punktów, cztery trójki tylko, dziewięć rzutów osobistych. Bol Bol, DeRozan, Kuzma, Markkanen. sześć bloków Bol Bola w ogóle. No ładnie. Dobra, lecimy tym samym składem jeszcze jeden mecz z Bostonem. I zobaczmy. No dobrze, lecimy, ale w trzeciej kwarcie za słabo. No ale w czwartej pokazaliśmy im, e, jak się gra. No i czy wygramy ten mecz? Tak, powinniśmy wygrać. No i proszę bardzo, dwudziesty szósty poziom. Co to jeszcze mogę sobie? Staff Trust do stu. E, morale plus piętnaście. Hmm. Dobra. Plus jeden, tak jakby do, e, wytrzymałości dla wszystkich zawodników. No i kolejne zwycięstwo. Pięknie. Znów LeBron James najlepszy, ale tylko osiemnaście punktów. Tutaj DeRozan, Bol Bol. Sporo zbiórek. Trier, Kuzma. Napier też dziewięć, Wagner dziewięć. No, no i tutaj wsparcie jak najbardziej. To mi się podoba. Dobra, kolejny mecz. San Antonio. Nie zmieniamy nic w składzie. Lecimy dalej.
Ojej, oj, pierwsza, oj, druga też przegrana, no i w czwartej już nie ma czego ratować, a więc gruba porażka, sto dwadzieścia cztery osiemdziesiąt pięć. Znów LeBron próbował, ale dziewięć na dwadzieścia, bardzo często niecelnie. No jak zwykle Bol Bol, DeRozan powyżej dyszki, Markkanen tylko pięć punktów, Wagner z Millerem tylko dwa, Bonga zero, Trier zero. Dobra, czyli tak, Bonga, e, już schodzi, Napier wraca, DeRozan troszkę zmęczony, ale trzydzieści jeden minut da radę zagrać, Kuzma tak samo, Bol Bol, Markkanen minus jeden, ale on jest pewnie rozczarowany, że nie gra w pierwszej piątce. Jeszcze ile tam na Harrisa poczekamy? cztery sześć tygodni, jeszcze, jeszcze sporo bez tego zawodnika. Dobra, przed nami Phoenix. I uwaga, pierwsza kwarta świetnie, no w drugiej całkowicie zaprzepaściliśmy to prowadzenie i w czwartej no mamy ładne prowadzenie, będzie zwycięstwo, dobra. E, LeBron tutaj Bol Bol double double, Trier powyżej dyszki, w końcu się obudził, Napier ładnie, dziewiętnaście. No, Bonga mimo tego, że stracił miejsce w podstawowym składzie, to i tak ładnie, jak tam w tym sezonie sześć jeden, dwie asysty. No najlepsza skuteczność w jego karierze. szesnaście minut. No, jestem ciekaw, jak on tutaj będzie się rozwijał. DeRozan bardzo słabo razem z Markkanenem. No ale było zwycięstwo. I przed nami Golden State. Dobra. Najpierw DeRozan, James, Kuzma, Bol Bol. Markkanen już tylko dwadzieścia cztery minuty. Bonga dwanaście, Miller właśnie. No ale nie ma, nie ma nikogo tutaj na tą pozycję numer trzy, a ładnie mamy te pozycje obsadzone. Dobra, zobaczmy przed tym meczem, jak stoimy, a więc jesteśmy na trzecim miejscu. Udało się wyprzedzić, e, Golden State, no i teraz z nimi zagramy. I czy to będzie mecz o trzecie miejsce? No zobaczmy. Hm. W czwartej kwarcie dopiero wyrównane. No i ostatnia kwarta, dwie trzydzieści osiem do końca, ale to jest dziewięć punktów straty, więc nieważne. sto do dziewięćdziesięciu, mecz przegrany. Kuzma double-double. No tak to raczej, raczej cienko. Bol Bol cztery bloki. No powinien być, poczekajcie, już sobie sprawdzimy, jak tam Bol Bol stoi w tym sezonie z blokami. dwa trzy, czyli będzie na pewno, e, w pierwszej dziesiątce, jak nie w pierwszej piątce pod względem bloków. Zobaczymy sobie to, e, no na koniec sezonu. E, San Antonio znowu przed nami. Markkanen. Dobra, minus tutaj. Czyli Miller, Bonga, Wagner, Trier. Dawaj, Bol Bol i LeBron jeszcze po minucie. Dobra. Spersi.
O Jezus, co tutaj się odpierdziela? Chociaż, no jeszcze tutaj próbujemy zrobić powrót. cztery minuty do końca, ale to jest dziewięć punktów. No na dziewięć punktów ja nie wchodzę. No i porażka. sto dwa sto piętnaście. Kuzma dwadzieścia sześć. A jak tam Kuzma stoi ze średnimi w tym sezonie? Największa ilość punktów szesnaście i pół. Zbiórki no prawie. Najlepiej. Asysty, tam w sumie dużo asyst Kuzma nie robi. Skuteczność też bardzo wysoka. Za trzy tak sobie. trzydzieści jeden. Najwięcej gra w karierze. No więcej tych punktów by się przydało od Kuzmy. E, średniej oczywiście. Bol Bol znów double-double. A ile on ma zbiórek w ogóle? siedem dwa. No tak nie najgorzej. Najpierw Markkanen, Bonga, Wagner słabo. Jak tam Wagner, czy zrobił postępy? Pod względem punktów tak, pod względem zbiórek też, ale no pięć zbiórek e, dla centra to troszkę za mało. Te skuteczności też nie najgorsze. Dobra. Kolejny mecz przed nami. Kuzma on fire. Markkanen dalej e, nie radzi sobie. Wagner również. Nie mamy tutaj żadnego trzeciego centra. A więc tak, Bonga, Miller również. Czyli oni wszyscy po minusie. No w takim razie pierwsza piątka, dodatkowe minuty. I Houston Rockets. Tak więc też kolejny mecz tutaj o miejsce. No, Warriorsi nas już wyprzedzają o ponad dwa mecze. Dobra, Houston. No jak tak dalej pójdzie, to może nawet zakończymy ten sezon jeszcze w tym odcinku. Zobaczmy, pierwsza kwarta nasza, w drugiej naprawdę tragedia, w trzeciej również i już jest dwadzieścia punktów straty. No nie ma czego ratować. sto trzy sto siedemnaście porażka. Bol Bol najlepiej punktujący. James tylko sześć na jedenaście z gry, Trier czternaście, Markkanen no obudził się. Napier słabo. Kuzma dwa na dziesięć z gry, zero na pięć za trzy. No to Kuzma straci minuty. Już nie jest on fire. Markkanen wraca jako six man, Trier on fire. I bez, bez Millera w tym meczu. No bo Miller się nie nadaje ogólnie, nie? Czyli bez zmiany za Jamesa, no ale będą tutaj inni zawodnicy, czyli pewnie DeRozan, e, możliwe, że Markkanen, Trier będą grali na tej pozycji numer trzy, czyli Trierowi dodamy troszkę więcej minut na rzecz... E, i Rondo wraca e, do pierwszej piątki. Jak tam Rondo w tym sezonie? trzy trzy punktu, ale siedem asyst. No asystować to Rondo potrafi dalej.
Czyli tak. Markkanen może mniej, Napier mniej i Trier dwadzieścia pięć minut będzie grał. Dobra, czyli z Rondem jako rozgrywającym. Zobaczmy, z miśkami. Źle weszliśmy w kwartę numer dwa i w kwarcie numer trzy też daliśmy sobie wbić aż czterdzieści trzy punkty. No i to będzie porażka. dziewięćdziesiąt cztery sto dwadzieścia trzy. James próbował, blisko triple-double, DeRozan, no nawet spoko, Kuzma też, Bol Bol double-double, Trier dziesięć punktów. No ale na przykład Rondo. Tak raczej cienko, Napier, to Napier lepiej zagrał od Rondo, a mniej minut, dużo, a i Bonga dwa dwa. Dobra, no raczej Napier będzie naszym podstawowym e, rozgrywającym. Czyli tutaj nie zgadzam się z grą. E, Rondo wyrzucamy poza skład. Czyli Bonga więcej i Miller to też dostanie kilka minut. Dobra, tyle mu wystarczy. I dodatkowe minuty dla Napiera. dwadzieścia siedem wystarczy. DeRozan, dobra, dobra. Bol Bol trzydzieści. Trier, Wagner, Bonga, Miller. Jeszcze mam cztery minuty. Dobra. Czyli teraz Dallas. Najpierw biuro. Aha. Dobra, dobra. Czyli gramy z numerem jeden w blokach. No zobaczmy. No w końcu jakaś dobra kwarta, trzydzieści pięć punktów, w drugiej, w trzeciej również wygraliśmy i ostatnia kwarta, no tutaj zobaczcie, sto osiem sto sześć jest bardzo blisko. Nawet remisowo prowadzimy, jest remis i jest dogrywka. I to przegramy. Pff, w dogrywce. No niestety, znów dogrywka z Dallas, ale tym razem niestety przegrany mecz. No i teraz wizyta w biurze prezesa. Okej, czyli nie możemy dopuścić, aby nasza seria porażek była wyższa od trzech, czyli po prostu no, trzeba wygrać następny mecz. O kurde. Eee, no nie, no teraz mamy ile? Teraz mamy pięć porażek z rzędu, czyli aha, następne spotkania. Nie chcę, żebyśmy trzy kolejne spotkania przegrali. E, dobra, jesteśmy na czwartym miejscu i zobaczcie, nawet zremisowani jesteśmy z Utah. I to chyba właśnie z nimi zagramy w pierwszej rundzie playoffów.
Dobra, jak tam ze składem? I znów niby Rondo ma grać w pierwszym. No dobra, zobaczmy. Z miśkami. Miśki mają ujemny tutaj bilans, tak więc no z nimi trzeba wygrać. No ale oczywiście, że nie. Chociaż no prowadzimy jeszcze w tym spotkaniu. Jest prowadzenie. I pięć punktów, cztery. Dobra, będzie zwycięstwo. Tak jest. Dobra, czyli cel zrobiony. LeBron najlepszy, Kuzma też wysoko, Napier szesnaście punktów, a gdzie jest Rondo? dziewięć asyst tylko na pół godziny gry. DeRozan ładnie, Napier, Bol Bol. Bonga bez punktów, trzy asysty tylko. No moim zdaniem e, Napier mógłby grać w pierwszym. No i tak właśnie też będzie. Kuzma, Ball, Markkanen, Wagner on fire. Dobra, to Miller troszkę mniej. Wagner dwadzieścia jeden minut. Detroit Pistons czterdzieści trzydzieści osiem. Oni tam też chyba będą się bili o, o playoffy. No ale nas to nie interesuje. My tutaj musimy zbierać zwycięstwa. Dobra, druga kwarta, trzecia również. No i prowadzimy dosyć sporo i to będzie zwycięstwo. Tak jest, świetnie. sto siedem do stu, czyli tutaj w końcówce udało nam się ruszyć. Napier znowu wysoko pod względem e, zdobytych punktów. Kuzma dwanaście zbiórek, e, double-double. DeRozan no niestety słabo i Bonga dorzuca sześć punktów. Dobra. E, mamy back-to-back games, Oklahoma przed nami. Od razu sobie ten mecz zagramy również. No i bardzo wyrównane spotkanie, remisowo, jak na razie cały czas, punkt za punkt. Ale świetnie tutaj w czwartej kwarcie w końcówce polecieliśmy, no i chyba dzięki temu tak jest, będzie zwycięstwo sto cztery dziewięćdziesiąt pięć. Super to wygląda. Trzech zawodników powyżej dwudziestu punktów, LeBron, DeRozan i Bol Bol. Dalej Wagner, Markkanen, no już poniżej dziesięciu. Miller z punktem, Trier bez punktów, dziewiętnaście minut. Houston Rockets i Denver jeszcze nam zostały, czyli zakończymy sezon w tym odcinku. No i jak tam? Cały czas czwarte miejsce, już nie wyprzedzimy Warriorsów. Raczej nie ma szans. Hmm. I znów niby Rondo. No dobra, spróbuj, spróbujmy z tym Rondem, no bo teraz jest też walka o pozycję rozgrywającego na playoffy. No to zobaczmy, czy Rondo, czy Napier. No bo Bonga raczej na pewno nie. Chyba że znowu wystrzeli i jak, i jakoś będzie on fire na kilka dni.
No zobaczmy, Houston. E, no dobrze jest, dobrze, chociaż tutaj końcówka jest remisowo, ale prowadzimy sześcioma punktami nawet. No uwaga, mecz się zbliża do końca, cały czas dziewięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, no i to jest zwycięstwo. Bardzo ładnie. I jeszcze biuro. Bol Bol. No ale na szczęście tylko kilka dni i będzie znów gotowy do gry. No ale jednak Wagner w jego miejsce, a Bol Bol poza składem. No ale już niedługo wróci do gry, tak więc bez Bol Bola, ale z Wagnerem zagramy sobie ten ostatni mecz w rundzie zasadniczej. No uwaga. No ładnie to wygląda jak na razie. Ponad dziesięć punktów przewagi na minutę do końca. Dobra, będzie zwycięstwo jeszcze na sam koniec tego sezonu. Świetnie. No i dobra, zakończyliśmy sezon. E, chyba najlepszy ze wszystkich tych, e, w tej karierze. I proszę bardzo, plus trzy morale do wszystkich zawodników. Dobra, zaczynamy playoffy. Tutaj też cele naszego prezesa spełnione. Bez komentarza, więc M V P James Harden, trzydzieści cztery punkty, pięć zbiórek, dziewięć jeden asyst, półtorej, e, przechwytu, skuteczność pięćdziesiąt trzy procent z gry, czterdzieści dziewięć za trzy. Isaiah Stewart, Rookie of the Year z Miami Heat, siedemnaście punktów, osiem i pół zbiórki, dwa bloki, pięćdziesiąt pięć procent skuteczności i dwadzieścia dwa za trzy. Dennis Schroeder, Six Man of the Year z Nowego Jorku. No, graliśmy przeciwko niemu. Anthony Davis, Defensive Player of the Year, dwadzieścia i pół punktu, osiem zbiórek, trzy asysty, półtora przechwytu, dwa bloki. Most Improved Player Jarrett Culver z Chicago Bulls. I Coach of the Year Otis Newman z Oklahomy. Executive of the Year Samuel Brown. No i to wszystko. E, All N B A First Team D'Angelo, Antetokounmpo, Zion i Jokic. Second Team Westbrook, Curry, jest LeBron James, Kevin Durant i Vucevic. Third Team Lillard, Simmons, Leonard, znaczy Lillard, Simmons, Leonard, Doncic, Embiid. All Defensive First Team Oladipo, Murray, Antetokounmpo, Leonard, Davis, Gobert, Green, jest LeBron James. John Wall, Butler, All Rookie First Team, no tutaj raczej od nas nie będzie nikogo. Second Team również nie. No i tyle. Dobra, a więc tak wygląda E, nasze drzewko, czyli my gramy z Utah, Oklahoma z Phoenix, Golden State z Sacramento, Houston z Minnesotą i po drugiej stronie Toronto z Nowym Jorkiem, Philadelphia z Bostonem, Chicago z Indianą, Brooklyn z Detroit. A my zobaczymy sobie, jak to e, wygląda, czyli od dywizji, czyli w dywizji drugie miejsce, pięćdziesiąt jeden zwycięstw, trzydzieści jeden porażek. No naprawdę niewiele nam brakowało do Golden State. Szkoda, że się nie udało ich wyprzedzić. No i w konferencji to już wiadomo czwarte miejsce. Ze sporą przewagą nad Utah, Sacramento, Minnesotą i Phoenix. Poza playoffami San Antonio, Nowy Orlean, Memphis, Dallas, Denver, Portland, Los Angeles Clippers z najgorszym rekordem. No i po drugiej stronie Atlanta Hawks jednak najgorszy rekord, rekord N B A, Miami, Charlotte, Orlando, Washington, Milwaukee, Cleveland poza playoffami, tutaj New York, Detroit, no i reszta wiadomo. Dobra, playoff stats. E, czyli najpierw u nas w drużynie, zobaczmy, czyli oczywiście nie playoffy. Aha, bo to playoff stats, my chcemy season stats. Dobra, no to zobaczmy w tym sezonie, jak to wyglądało. Najwięcej punktów oczywiście LeBron dwadzieścia dwa, Kuzma szesnaście, DeRozan czternaście, Bol Bol czternaście również, Markkanen jedenaście, spadły mu te punkty. Dosyć poważnie. Napier, no Napier grał całkiem spoko. Ogólnie podobało mi się, dziewięć dwa punktu na mecz. Dalej Harris, Wagner, Bonga pięć dziewięć, to też chyba jego rekord, tak jest. E, Trier pięć i pół, no też niby najwięcej. Rondo tylko trzy punkty, to nawet nie ma co patrzeć i reszta nieważne. E, w zbiórkach najlepszy Bol Bol siedem dwa, ale to i tak nie mamy szans z resztą N B A. Asysty LeBron James na pierwszym miejscu, drugi Rondo, później długo, długo nic i dopiero Napier DeRozan, znowu długo, długo nic i Bonga. Przechwyty jeden dwa, Bol Bol Napier, jeden James, bloki. No tutaj Bol Bol może być wysoko i to chyba jedyna, e, statystyka, w której <laughs> będziemy gdzieś wysoko w N B A. Z-, e, straty to raczej będzie dobrze, bo po jeden osiem to naprawdę prawie nic. E, rzuty oddane celne osiem dwa, sześć Kuzmy. Skuteczność pięćdziesiąt pięć procent Bongi. Kto by pomyślał, że Bonga będzie miał najwyższą skuteczność? Kuzma pięćdziesiąt trzy, James i Bol Bol też po pięćdziesiąt trzy procent. Trójki najwięcej rzucał LeBron po dwie na mecz, Kuzma niecałe, Harris tylko półtorej z Markkanenem, Napier jeden trzy. Skuteczność za trzy Harrisa najlepsza czterdzieści pięć procent, Bol Bola czterdzieści dwa procent, no i reszta poniżej czterdziestu procent. Rzuty osobiste, tutaj raczej nie będziemy wysoko, James trzy i pół, Tak sobie w minutach, najwięcej LeBron oczywiście trzydzieści dwie i pół minuty, dalej Kuzma też sporo grywał, trzydzieści jeden i pół minuty, De-, DeRozan trzydzieści i pół, no i reszta już poniżej trzydziestu minut. Dobra, to nieważne, czyli League Leaders, zobaczmy w punktach Harden trzydzieści cztery, Curry, Antetokounmpo, Leonard i pierwsza dziesiątka się kończy dwadzieścia dwa siedem, czyli LeBron będzie tutaj na dwunastym miejscu, nie jest źle. W zbiórkach, no nie ma co patrzeć, w asystach. Te siedem ileś LeBrona, trzynaste miejsce, więc też nie, nie ma tragedii. Przechwyty, bloki, a pierwszy jest Bol Bol, proszę Państwa. Ex aequo z Hayesem oraz Gobertem. W stratach jeden osiem. No dobra, tutaj rzuty celne. LeBron James trzynasty. Tutaj mieliśmy Bongę chyba, nie? Z najlepszą skutecznością. No ale nie ma go nawet do trzydziestego miejsca. Trójki. No, też nie będzie naszych w skuteczności za trzy, chociaż jakaś pierwsza dyszka, nie, no nie ma szans. Nie ma nikogo. Jeszcze minuty. Sprawdźmy, no też poza pierwszą dwudziestką będziemy gdzieś nawet niżej. Dobra, no nieważne. Tak to wyglądało, moi drodzy, a więc no, rozpoczynamy playoffy, ale w następnym odcinku, ponieważ w tym to byłoby już wszystko, czyli pięćdziesiąt jeden zwycięstw, trzydzieści jeden porażek, dziewięćdziesiąt procent chemii. No i tak zaczniemy sobie playoffy w następnym odcinku, tak więc wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, siemano!